No i moi drodzy, jest czerwono. Po tych wszystkich awariach Facebooka, Messengera, Instagrama i tych wielu innych aplikacji, no akcje Facebooka poleciały w dół. I to nawet powiem Wam, że solidnie, jak na taką spółkę Facebook, te procenty, które tam się ulotniły, w tym przypadku tam ponad 5% na wartości akcji, to jest ponad 7 miliardów dolarów, które po prostu wyparowały, jeśli chodzi o cenę tych akcji Facebooka. Jest to ogromna kwota, no i moi drodzy, to wszystko sprawą tych słynnych awarii, które prawdopodobnie się jeszcze utrzymają. No i moi drodzy, dużo osób zastanawia się, czy przypadkiem to nie przełoży się również na inne spółki i czy nie rozpocznie się tu jakiś większy krach giełdowy, bo jednak Facebook to jest potężna marka, która jednak ma wpompowane miliardy w swoją spółkę, no i jednak te miliardy właśnie gdzieś uleciały. No i kto wie, czy to nie spowoduje jakiejś większej lawiny, jakiegoś większego efektu śnieżnego. No ale o tym pewnie przekonamy się dopiero jutro, także zobaczymy, co nam przyniesie dzień. Ja się z wami żegnam, życzę wam miłego dnia, do następnych newsów, trzymajcie się, cześć.